Czy w widocznej sytuacji w czasie nadawania tego sygnału świetlnego masz prawo skręcić w lewo na skrzyżowaniu?
Mhm.
Pytanie do tematu tak naprawdę.
Tak. Bardzo dobrze trafione, bo też od razu widzimy, że ten znak zakaz skrętu w lewo jest w obrębie skrzyżowania. To to, co widzimy od razu. Ja już tu się pojawiam. Natomiast mm, widocznie widząc ten znak, no nie, nie ma możliwości. Tu jest jedna jezdnia, nie dwie. No i dlatego nie możemy skręcić w lewo na skrzyżowaniu. Nie, pamiętajcie Państwo, że to dotyczy skrzyżowania. Zakaz skrętu w lewo i w prawo, nie najbliższej możliwości. Zakaz skrętu w lewo i nie możemy skręcić w lewo. Tak, hierarchia ważności znaków, gdybyście Państwo w tą stronę próbowali rozgryźć, ma zastosowanie do sytuacji, gdzie mówimy o pierwszeństwie przejazdu. Czyli jak działają światła i są znaki zakazu, to nadal są znaki zakazu. To, to tutaj działanie sygnalizacji nie wyklucza nakazów, nie wyklucza zakazów, tak? Żebyście Państwo tego nie, żeby Wam się nie myliło.